Cześć, oglądacie cykl Wszystko do remontu na kanale PSB Mrówka. Dziś pokażemy Wam, jak prawidłowo używać systemu do poziomowania płytek. Jest to fantastyczne rozwiązanie, które znacząco ułatwia pracę. Przy okazji opowiem Wam, co oznaczają te wszystkie kolory i co generalnie daje taki zestaw. Z poprzedniego odcinka na naszym kanale wiecie już, jak prawidłowo nakładać klej na płytki. Kiedy mamy już przyklejoną płytkę, czy to do ściany, czy to do podłogi, możemy wykorzystać system do poziomowania płytek. System do poziomowania płytek, jak sama nazwa wskazuje, pomaga nam równo położyć płytki. Zestaw składa się z klipsów oraz klinów. A co oznaczają te wszystkie kolory? Marka Harde właśnie za pomocą tych kolorów rozróżnia szerokość fugi, która powstaje pomiędzy płytkami. I tak oto kolor niebieski to fuga o szerokości 1 mm, szare to 1,5 mm, czerwone 2 mm i żółte 3 mm. Jaką szerokość fugi powinniście mieć u siebie? No taka, jaka Wam się podoba. Po nałożeniu płytki wsuwamy pod nią klipsy. Jak już wcześniej mówiłem, określają one szerokość fugi. Następnie kleimy kolejną płytkę. Delikatnie dobijamy ją gumowym młotkiem. Jak teraz przejeżdżam palcem po płytkach, to wyczuwam delikatną nierówność. Żeby ją zniwelować, muszę zacisnąć takiego klina już w zamontowane klipsy. Robię to w naprzemiennych kierunkach, jak widzicie. Ten w prawo, ten w lewo, ten w prawo, ten w lewo. To jest bardzo ważne, bo później łatwiej będzie Wam te kliny wybijać. Kliny są wielokrotnego użytku. Pozwólcie, że to zaznaczę. Jak zaciskamy takiego klina? Za pomocą szczypiec, a następnie wybijamy je po wyschnięciu kleju za pomocą gumowego młotka. Pamiętajcie, żeby wszystko kontrolować poziomicą. No to jedziemy. Płytki mamy położone. Teraz czekamy, aż klej pięknie zwiąże. Po związaniu kleju wybijamy klipsy za pomocą gumowego młotka. Robimy to zdecydowanymi ruchami, tak żeby nam wszystko ładnie poodpadało ze ściany. O tak o.
Używając systemu do poziomowania płytek nie potrzebujecie już krzyżyków dystansowych. Tę rolę pełnią klipsy, które zapewniają tę samą szerokość fugi na całej powierzchni. Po wybiciu tych klipsów możecie się brać za fugowanie. A jak to wygląda u Was? Używacie systemu do poziomowania płytek? Dajcie znać w komentarzach. Za dziś piękne dzięki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach naszego cyklu Wszystko do remontu.